Cześć, w dzisiejszym odcinku wpadła <laughs> mi w ręce bardzo interesująca książka. Kosztuje 49,90, a dla stałego klienta 24,99. Spodobała mi się dlatego, ponieważ autor jest nawet inteligentnym człowiekiem. No i oprócz tego mogę powiedzieć, że bardzo podobają mi się cytaty, które chciałem Wam zacytować. Na stronie 9, od razu mówię, mój ulubiony cytat, jeden z bardziej ulubionych, to tak. Już cytuję. Strona 9. Czytałem kiedyś listę przedmiotów znalezionych przez lekarzy w odbytach pacjentów. Czego tam nie było. Okazuje się, że fantazja ludzka w tej ciasnej materii nie ma granic. A więc tuczek od moździerza do przypraw, pióro wieczne, żarówka i mój zdecydowany faworyt, ubijaczka do piany. To mamy stronę 9. Następną stroną, którą chciałbym zacytować, mamy stronę 10, czyli właściwie nie wiadomo, kiedy w człowieku zaczyna się starość. Czy wtedy, kiedy po zioło zamiast do dealera idzie się do herbapolu? Kiedy kupuje się w seks shopie gumową lalkę, nalewa się do niej wody i zaczyna używać jako termoforu? A może kiedy, kupując prezerwatywy w aptece, słyszy się od ekspedientki, zwanej nie wiedzieć czemu panią magister, urocze słowa. Rozumiem, że zapakować na prezent. To mamy stronę 10. I teraz piękny cytacik, który chciałem Wam jeszcze raz przeczytać. Strona 25. Bardzo mi się spodobał. Bardzo. Już cytuję. Kiedyś przeczytałem, że Bill Gates miał powiedzieć takie słowa. Zawsze zatrudnię leniwą osobę do pracy, bo leń znajdzie nieskomplikowany sposób na jej wykonanie. To moje ulubione hasło. <laughs>